Jestem w Lyonie, w katedrze Jana Chrzciciela. Tutaj w katedrze Jana Chrzciciela nie ma organów, przynajmniej tam, gdzie powinny być. Zastanawiałem się, czy organy może są na ołtarzu, ale ołtarza też nie ma w tej katedrze. Za to są organy, są po mojej prawej stronie, takie stare, i po mojej lewej stronie takie troszeczkę nowsze. Początkowo myślałem, że jedne i drugie organy to są, jest jeden instrument i można na nim zagrać, ale wygląda na to, że to są dwa rozmaite instrumenty. Jeśli tak rzeczywiście jest, to znaczy, że można mieć stereo, można mieć koncert na dwóch organistów i dwa instrumenty. Czegoś takiego, szczerze mówiąc, jeszcze nie widziałem. Ale to nie wszystko. Ten zegar za mną to jest wieczny zegar, to jest czternastowieczny wieczny zegar i to jest chyba najsławniejsza rzecz, którą tutaj w tej katedrze lyońskiej można zobaczyć. Ciekawostka jest, że on pokazuje godziny, pokazuje fazy księżyca, układ słońca, a ten cyferblat poniżej to jest cyferblat pokazujący wieczny zegar. Co ciekawe, to według opisu, który jest obok, ten wieczny zegar pokazuje czas wieczności do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ale jak się mu bliżej przyjrzeć, to okazuje się, że on się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rozpoczyna. Nie wiem, czy został zmodyfikowany, czy też czas się skończył i żyjemy już w zupełnie innych czasach. Jakby ktoś się mnie pytał, to chyba mam wrażenie, że rzeczywiście czas się w dwa tysiące dziewiętnastym roku skończył i mamy zupełnie nowy czas. A tutaj na opisie zegara, który przeczytałem i dowiedziałem się, że był do dwa tysiące dziewiętnastego roku, są jeszcze na czteroliniowej średniowiecznym zapisie nutowym nuty melodie, które on wygrywa. Niestety wygrywa je w tej chwili tylko cztery razy, do, cztery razy na dzień, o czternastej i jakichś tam następnych godzinach, a kwadransów nie wybija, ponieważ jest w renowacji, przynajmniej według tego, co jest napisane. Ale jesteśmy we Francji, także nie wiadomo, czy to, co jest napisane, zgadza się z rzeczywistością. Tak to jest. Ta rozeta tam na górze nade mną to jest tutaj w katedrze lyońskiej okno dwóch Adamów. Więc dowiedziałem się z opisu, że pierwszym Adamem był ten Adam biblijny, Adam człowiek, ten co zgrzeszył, praczłowiek, a drugim Adamem jest Chrystus, więc pierwsza połowa, pierwsze sześć fragmentów tej rozety opisuje życie Adama, a drugie sześć opisuje życie Chrystusa. Pierwsze sześć to, zwykłe, to życie zwykłego śmiertelnika, grzesznika, a drugie sześć to życie odnowiciela, odkupiciela, tego, który przyszedł nam życie ludzkie zmienić. Tak to jest.
Absolutnie nieprawdopodobne, jeśli ta katedra rzeczywiście jest wykorzystywana do takiego spektaklu, jaki tutaj na reklamówce ustawionej koło ołtarza bocznego jest reklamowany, gdzie cała katedra jest oświetlona laserami i innymi światłami, zmienia barwy, wyświetlane jest niebo i tak dalej, i tak dalej, to ja chyba w październiku naprawdę do Lyonu przyjadę i zobaczę. Spektakl jest osiemnastego października i siedemnastego listopada, według tego, co jest napisane. Naprawdę wygląda to absolutnie wielki total. Chciałbym zobaczyć te światła tutaj na tym super suficie. No i rzeczywiście tak to jest. Jeśli katedra jest niewymalowana, jeśli katedra jest czysta i ściany ma w miarę w jednym kolorze, to dlaczego nie wykorzystać jej w ten nowoczesny sposób? To są drzwi do zakrystii, są takie niskie, także jeśli któryś ksiądz jest tutaj wyższy, czyli takiego normalnego wzrostu, to może się nie zmieścić, a jak będzie miał jeszcze czapę nad sobą, to się na pewno nie zmieści. To pokazuje, że ludzie w średniowieczu byli rzeczywiście trochę chyba niżsi od nas współcześnie. A to Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel pokazuje cztery symbole Chrystusowe. Po pierwsze pokazuje palec do góry na niebo, po drugie trzyma ze sobą krucyfiks, jak tu wycelować, po trzecie jest zawinięty w skórę zwierzęcą, symbol pustyni, a ten baranek to baranek Boży. Cztery symbole na jednej rzeźbie.
Just
I tak właśnie w takich miejscach bywa, jak wchodziłem do tego kościoła, jak zobaczyłem tą katedrę z tymi pustymi kolumnami w jednym kolorze, mało starą, mało gotycką, no może i gotycką, ale w porównaniu do innych wielkich katedr francuskich to taka sobie. A tu, jak w każdym kościele, znajdzie się coś ciekawego do oglądnięcia. Także udało się też w tej. Swoją drogą takie połączenie współczesności, tych współczesnych ławek, tych sterylnych ścian, tych wyczyszczonych kolumn w kolorze piaskowca nawet mi się podoba. Szczerze mówiąc, takiej katedry jeszcze nie widziałem. Miałem wątpliwości, a tutaj coś fajnego się znalazło. Zawsze tak jest. No właśnie, a tu jak się stoi przed katedrą, to wcale nie widać, że ona w środku jest taka wielka i taka odlotowa. Wygląda jak szersza, nie wyższa, raczej jak włoskie katedry niż jak strzelista katedra w Lyon na przykład. Listek Elf, pozdrawiam z Lyonu. Na razie. Ja.